Funlearning, najprzyjemniejszy i najbardziej zaawansowany sposób nauki angielskiego, wita na dexway.com. Nauka angielskiego jest bardzo prosta. Wejdź na stronę dexway.com, wprowadź swoje dane i bezzwłocznie przystąp do kursu. Zaczniemy od ustalenia poziomu. Sprawdzimy, czy jesteś początkujący, czy też władasz angielskim jak hollywoodzki aktor. Po stwierdzeniu poziomu można przystąpić do nieograniczonych zajęć z native speakerami od poniedziałku do niedzieli. Prawdziwymi nauczycielami z krwi i kości z Londynu lub Nowego Jorku. Nauczycielami gotowymi do pomocy w każdym momencie. Tak, tak, w każdym. Uzyskasz dostęp do zaawansowanych materiałów, wideo, czytanek. Można rozmawiać z uczniami na tym samym poziomie z całego świata, w każdej chwili. A wymowy nauczysz się dzięki zaawansowanej technologii lub z nauczycielem, który będzie cię oceniać. Ponadto uzyskasz dostęp do naszej społeczności, w której uczyć się będziesz, poznając nowych ludzi, śpiewając na naszym karaoke lub słuchając naszego radia. Po każdym kursie przechodzisz do kolejnego poziomu w ramach trwania subskrypcji. Na zakończenie uzyskasz dyplom Dexway, zaświadczający o przygotowaniu do oficjalnego egzaminu na danym poziomie. W Dexway technologia nie pozostaje w tyle. Dostęp do kursu możliwy jest z dowolnego aparatu przenośnego, tabletu lub komputera, a wszystko synchronizuje się między sobą. To tylko niektóre z zalet dexway.com. Więcej dowiesz się na dexway.com po zapoznaniu się z funlearningiem, najprzyjemniejszym i najbardziej zaawansowanym sposobem nauki angielskiego.